Witam na kanale PigeonPoland. Dzisiaj jesteśmy w Pelplinie. Mamy tutaj produkty dla gołąbków, można się zaopatrzyć. Tutaj mamy pana Krystiana Chyłę, który sprzedaje tutaj, zaopatruje hodowców. Także można polecić śmiało, można się zaopatrzyć.
Ptasi wypas jakby co, Krystian Chyła.
Gołąbki kategorii F, gołąbki kategorii E. Olimpijska standard, kategoria D. Mamy tutaj gołąbki kategorii C. Przechodzimy do gołąbków kategorii B właśnie. I analogicznie tutaj mamy kategorię A.
Nie, no.
Tutaj mamy gołąbki Tadeusza i Kamila Gawła. Kamil nam tutaj zaprezentuje, opowie coś o gołąbkach.
No, tutaj to jest moja stara linia. Linia numer 34 samice. A tutaj mamy pierwszą nagrodę, drugą nagrodę. To jest córka Fabera. Faber jest też w kategorii, możemy zaraz przedstawić. Szkoda, że roczne się nie dostają na reprezentację, ale
Jakiegoś chłopca. O, tam biegnie, chodź, chodź.
zaraz zobaczymy. Chodź. A tu jest jeszcze mój gołąbek.
Los numer 54.
Drugą nagrodę dostał.
Kolega hodowca? Dobrze.
Głowy. I szukamy Faberka. Czekaj.
Kalendarze już.
Bo wszyscy spodziewał, że wygrają, ale to byli.
Zobacz, jakim kursy powiem.
Proszę. I losujemy następny kubek.
Czyli mówisz tutaj pierwsza nagroda.
Taki okolicznościowy z katedrą Kopernicką PZHGP
Chodź, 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 chodź. A to jego córka tamta.
15 grudzień 2024. I zapraszamy do losowania również. Kogo tu być? Chodź ty.
Ty w końcu wrzucasz coś?
Dzień dobry. Chciałem omówić, przedstawić nasze notatniki. Kolor niebieski i kolor czerwony. Oba mają taką samą zawartość w środku oraz liczbę stron. Różnica jest taka, że w czerwonym mamy tabelę na 52 pary w pionie, czyli kolor czerwony. Kolor niebieski też 28 stron. Taka sama zawartość, z tym, że tabele rozpłodowe w poziomie na 26 pary. Kolor niebieski.
Mamy tutaj dwa rodzaje planerów hodowcy na rok 2025. Myślę, że są wykonane solidnie. Widać, że jest wszystko starannie tutaj przygotowane. Mamy tutaj również kroki, jak zamówić ten planer. Mamy krok po kroku tutaj wszystko rozpisane, żeby nie było problemu. Mamy tutaj również numer telefonu oraz adres mailowy i również tutaj mamy kontakt telefoniczny oraz mailowy, a także stronę na Facebooku i link do tego, aby zamówić właśnie ten planer.
Słuchajcie, teraz taka nagroda specjalna ufundowana przez ciebie, Bogdan? Kolegę Bogdana? Tak, też. I będziemy losowali gołębia. Może właściciel gołębia powie coś o nim. Powiedz.
Bogdan Owsiany jest właścicielem gołębia Fidela.
Nie słychać!
Gołąb jest z gołębi biskupa i z gołębi szkockich. Sprowadzony samczyk ze Szkocji.
Oryginalny Szkot?
Tak, Szkot oryginalny, tylko matką tego gołębia jest samiczka od biskupa.
Aha.
0260.
Także słuchajcie, teraz nagroda specjalna ufundowana przez Bogdana Owsianego z oddziału Braniewo i będziemy tego Szkota
Owsiany?
Nie, na połowie.
wraz
Owsiany, nie?
z gołębiem, z rodowodem losujemy.
Patrz.
Może zapraszamy do losowania, bo to jest dosyć cenna nagroda.
I teraz ty trafisz. 41 numer.
Kogoś tutaj chłopaków.
Ja nie chcę. Gołębi. Ty wygrałeś gołębia?
Chodźcie mnie za tym chłopak tutaj jeszcze raz, tak?
Po co mi pomaga?
Żebyście nie mówili, ktoś zarzucił nam tutaj jakieś... Chłopak wylosował, poczekaj. Skąd ty jesteś? Z Powęczyna. Wylosował numer 164. Gołąb 164. Ufundowany przez Owsianego. Jest pani wygrała, ona się modliła o gołębia. I ma gołębia.
Patrz, jebana.
Pani lotuje, proszę panią? A skąd pani przyjechała? Brat Kotłowski Krzysztof, to co pani zrobi bratu prezent? No, siostra wylosowała dla brata prezent od kolegi Owsianego. Opłacało się, nie? Na drugi rok, jak tutaj się spotkamy, to pani nam powie, ile pani po nich wychowała, dobrze? Ile młodych.
Nic sobie.
Los numer 64, sprawdzamy powieszenia. Jeżeli jest ktoś ma, tu ma pan?
A ja zaraz tam przyjdę.
Los numer 64, proszę bardzo. Tak, to wszystko proszę zabrać.
Tam przyjechałeś?
Aukcja. Gołębi. Będziemy znowu tutaj coś losowali.
Z Malborka kto jest tam na pierwszym miejscu?
Proszę, przepraszam. Dobrze, proszę bardzo tutaj. Losowane losy były, których nie było właścicieli, 46 i 111.
Ty teraz kurwa, tu lepsze teraz, nie? Bo tu karmy parę.
Tata gołębie hoduje? A jak masz na imię? Amelka wygrała los ze słodyczami, tylko uważaj, Amelka. Uważaj, chodź tu, chodź tu. Uśmiechnij się do taty.
Potwierdzający i tak powinien być na miejscu zawsze.
Tak, chodź tutaj, chodź tutaj.
Fajnie, pomału, pomału. Fajnie.
Jakieś kurwa było, jakieś tam.
I następny.
To już lepiej.
I los numer. Będę tu robił, bo mówicie, że za workami, że
Tylko to wina Niemców tam wtedy była, nie?
jak to hodowca Darek kombinował, tu losuję.
Bo i on już, ten Niemiec nie wiedział, ile euro brać już, kurwa, za tą Najlepiej od każdej kabiny po 40 euro.
Los numer 29.
Ty, Darek Kaptur to tam jedzie.
Los numer 29.
Darek Kaptur, bo on ma od 25 do 29.
Czy jest los numer 29?
Darek!
Nie będzie kubka. Nie, na później chowa.
Los numer 29.
5.
Idzie pani z losem. 29, proszę bardzo. 29. Tak, to już mam los. Proszę bardzo.
Lepsze niż te, kurwa. Bedington, kurwa, chuj wie.
Darek zadowolony z kubeczka.
Dostali, kurwa, bo coś.
Nie.
I sąsiad.
46. Nagrody są dla numerów 40 i 6. Nie 46, tylko 40 i 6 numer.
46, to ja. A nie, 46 nie.
I losujemy jeszcze za chwileczkę się rozpocznie aukcja gołębi pocztowych.
Zostało mi
Na stronie bardzo proszę wszystkich, którzy chcą wziąć udział, o zapoznanie się z gołębiami, hodowcami, właścicielami tych gołębi.
mój gołąb. Nie, w ogóle karty ocen nie ma.
Masz na wystawę? Masz na rozprzedanie gołębia? Nie masz.
Nie, ja nie dawałem w tym roku. A to już koniec jest? Ja się muszę zapytać, bo jebną.
Losujemy następną nagrodę.
Wypierdol te 5 minut karmi.
Gdzie ja?
No nie słuchaj Krzyśka, bo Krzycho ci nagrada, tych długo słucha.
To Krzyku mówił. Krzyku mówił, że od razu po latach, od razu pełny karmik jest. Tak, Krzyku.
Jesteś nagrywany.
A, siemanko.
I tego się nie słuchaj.
Słuchajcie, następny kubek okolicznościowy
Pytaj się mnie, ja ci powiem. Ja się do tej pory pierzyniówkę wkładam.
i do niego dołożymy kinder niespodziankę.
To my tak samo.
I losujemy.
Jeżeli zimówka dopiero... A jakie grube są. Ja. No i tam.
Bardzo dobrze jesteś.
Powiedz coś. Powiedz coś.
No ale nie ma pytania.
Zadaj pytanie.
Nie ma pytania, no co?
O, to może pan prezes oddziału Gdańsk pozdrowi widzów na kanale PigeonPoland.
Już ostatnia nagroda miała być.
Pozdrawiam widzów wszystkich serdecznie.
I ostatnia nagroda i przechodzimy do licytacji.
Na wystawie okręgowej Gdańsk.
Ja ze swojej strony dziękuję wszystkim za wzięcie udziału w loterii.
I jak, panie Darku, przykuło coś uwagę? O, nagroda jest.
Darek, Darek, to jest Darek.
Elegancko.
Tu jest następna, zobacz. On tu czeka.
A to nagroda niespodzianka, widzę.
No. Udało się.
I Znalazłem.
Gołąb tam był, ale nie specjalnie.
Nie, to nie jest to jest
A rozumiesz?
Coś przykuło uwagę jednak.
A kurwa, a kolega Gaweł kłamać?
Dołożone świetności.
Siedział tam i ryczał, kurwa.
Proszę bardzo, Konina.
Nic, kurwa, jeden kubek dostał jakiś tam słaby. A.
Los numer.
Hej, to jest mój kolega Tadeusz.
O, zapraszam.
Bez niego nie ma mnie, beze mnie nie ma jego.
Później nie zobaczymy.
Wojtek,
Wojtek.
lubisz to suko.
Marek, pozdrowisz tutaj widzów na kanale?
Pozdrawiamy z Tadeuszem naszych widzów. Oddział 057 Gdańsk. Kolega Tadeusz Markowski, moja prawa ręka, mój najlepszy friend.
Ja dziękuję.
Słuchaj, ten gość mógłby być moim fatrem, kurwa, czyli moim ojcem.
Szanowni Państwo, chciałbym poprosić jeszcze kolegę Przemysława Piecha.
Love you.
Serdecznie dziękujemy. Pierwsza kwota się pojawiła i to nie mała, 10 tysięcy złotych.
Nie! Niedziela! Sobota, niedziela!
A teraz, koledzy, zaczynamy. Jasiu, dziękujemy. Spokojnie, odpoczywaj, słuchaj. Szanowni koledzy, rozpoczynamy aukcję charytatywną Okręg Gdańsk 2024. Pierwsza klatka, gołąb z centrum hodowlanego Europa, z dwóch stron Blau Lippen, z drugiej strony Koopman, młody gołąb niebieski. Zapraszam do licytacji, cena wywoławcza 100 zł. Kto da więcej? Szanowni koledzy, 100 zł, 100 zł po raz pierwszy, 200 zł po raz pierwszy, kto da więcej? 200 po raz pierwszy. Szanowni koledzy, 200 po raz pierwszy, 200 po raz drugi. Czy ktoś da więcej? I 200 po raz trzeci. Sprzedamy. Klatka numer 2. Gołąb od Sławomira Bochala. Wywodzący się z jednej strony Inbred czarny, z drugiej strony potomek Cipo, gołąb 20 roku, z Częstochowy, oddział Częstochowy. Rozpoczynamy licytację. 100 zł, 100 zł, cena wywoławcza. Kto da 100 zł za gołębia z klatki numer 2? Słucham. 100 zł za gołębia numer 2.
Oczywiście gołąb, który zostanie zlicytowany, zostaje do jutra na drugą licytację. 100 zł za gołębia z klatki numer 2. Sławomir Wochal. Nie ma chętnego? Jest gołąb 100 zł po raz pierwszy. Czy ktoś da więcej? Śmiało, koledzy. 100 zł po raz pierwszy. 100 zł po raz drugi. I 100 zł po raz trzeci. Gołąb sprzedany. Jest jeszcze raz. Raz pierwszy. 100, 200, 200 po raz pierwszy, czy ktoś da więcej? 300, 400, 400 po raz pierwszy. Czy ktoś da więcej? 400 po raz pierwszy. 400 po raz drugi. I 400 po raz trzeci. Sprzedany. Gołąb z klatki numer. Czy jest ktoś chętny na 150? 100 zł po raz pierwszy. Nie widzę. 100 zł po raz drugi. Panowie, śmiało, no to za 100 zł gołębia kupować. I 100 zł po raz trzeci. Numer 5. Jest to gołąb ze wspólnego gołębnika Puńsk, kolegi Bartka Królikowskiego, który w tym gołębi, tak jak już słyszeliśmy, miał podziękowania od różnych mistrzów z Polski ściągnął.
Co tu mamy? Co mamy wygranego?
Jest to gołąb, który zdobył przeleciał 6 lotów. 150, 200, 300, 400, 400 po raz pierwszy. Kto da więcej? 400 po raz pierwszy, 400 po raz drugi i 400 po raz trzeci. Sprzedany. Zapraszamy. 14 na 14 i siódmym asem w Polsce kategorii A. Gołąb z 2003 roku. Zapraszamy do licytacji. 100 zł za gołębia numer z klatki numer 7. Kto da 100 zł? 100 zł za gołębia z klatki numer 7.
Nie ma chętnych na klatkę numer 7 gołębia? Zostawiamy do dnia jutrzejszego. A teraz gołąb kolegi sędziego, mistrza okręgu, wielokrotnego Zdzisława Lademana, gołąb z oddziału Rubia Reda. Po jednej stronie oryginał Richard Mul, Dirk van Dijk, po drugiej samiczka, wnuczka złotej pary, gołębi rozpłodowych, roczny gołąb, samica, klatka numer 8, 100 zł. Kto za tego gołębia da 100 zł? 100 zł po raz pierwszy, 200 zł po raz pierwszy, 300 zł po raz pierwszy. Kto da więcej? 300 zł po raz pierwszy, 300 zł po raz drugi, 350. Kto da więcej? 400. 400 zł po raz pierwszy, 400 zł po raz drugi i 400 zł po raz trzeci. Zapraszamy do klatki numer 8. W tej chwili licytujemy voucher na młodego gołębia, braci Czarny. Informuję, jaka sytuacja, jest to numer telefonu i kolega, czy koleżanka, czy ktokolwiek to wylicytuje. Proszę bardzo, może to jeszcze Krzysztof.
Koledzy, dostałem niedawno SMS-a od braci Czarnych i tak napisali do szanownego Państwa. Niniejszym zapraszam do licytacji dwóch voucherów na młode gołębie z naszej hodowli na aukcji, która odbędzie się dzisiaj na wystawie okręgowej w Gdańsku. Dochód zostanie całkowicie przeznaczony na pomoc leczenia dwójki dzieci. Hodowla nasza w ostatnich latach tendencyjnie zwyżkuje, zwłaszcza w lotach 500 km. Pierwsze miejsce w oddziale w maratonie. Pierwszy, czwarty lotnik oddziału maraton. Pierwszy lotnik kategorii wyczyn z 2 lat. Drugi lotnik oddziału wyczyn rok. Trzecie miejsce Open, 10 gołębi z 20. Piąty lotnik oddziału. Czwarte miejsce młode. Drugi lotnik oddziału w kategorii F. Szósty lotnik oddziału w kategorii młode 5 razy 5.
Zapraszam złoty, proszę za voucher na gołębia młodego do lotu. 100 zł. 100 zł po raz pierwszy. Czy ktoś da więcej? 100 zł po raz pierwszy, braci Czarny. 100 zł po raz pierwszy. 100 zł po raz drugi. I koledzy, nie widzę chętnych. 100 zł po raz trzeci. Nie widzę, zostawiamy do dnia jutrzejszego. I Gołąb z klatki, no nie gołąb, tylko voucher 14, pozycja na bezpłatnego gołębia zgłoszonego do drugiej edycji wspólnego gołębnika Tatarska Góra. Tak samo jest tutaj możliwość wylicytowania i oddania gołębia na wspólny gołębnik. Proszę bardzo, kto 100 zł za ten voucher? Czy ktoś dla niego da 100 zł? 100 zł po raz pierwszy. Czy ktoś da więcej? 100 zł po raz pierwszy. 100 zł po 150. 150 zł po raz pierwszy. Czy ktoś da więcej? 150 zł po raz drugi. I 150 zł po raz trzeci. Proszę bardzo. Klatka numer 15, młody gołąb od Michała Tarkowskiego, 100% siostra, która jest wystawiona na wystawie tutaj dzisiaj w kategorii G62 koeficjent. Gołąb po jednej stronie zdobył około 30 matkach konkursów, a samiec w kategorii G miał również 65,51 koeficjent. Proszę bardzo, kto da za tego gołębia 100 zł? 100 zł po raz pierwszy. Czy ktoś da więcej? 200 zł po raz pierwszy. Czy ktoś da więcej? 200 zł po raz pierwszy. 200 zł po raz drugi. I 200 zł po raz trzeci. Proszę bardzo. Skonieczny trójczak, nie trzeba chyba więcej dużo mówić. Jelemy, Porsche, Diamond Porsche, Top 2024. Właściciel poprosił, żeby cena wywoławcza takiego gołębia tu była 1000 zł. Proszę bardzo, kto jest chętny na gołębia młodego Grzegorz Skonieczny? 1000 zł. 1000 zł za gołębia Grzegorz Skonieczny z certyfikatem DNA. Nie mamy, zostawiamy. Przechodzimy do gołębia z klatki numer 18. Grzegorz Czyżowski. Drugi gołąb z lotu Bruksela, 7. okręgu. Gołąb z gołębi rozpłodowych, jednego z najlepszych gołębi daleko dystansu okręgu. Konkurs w Brukseli 1230 km. Młody gołąb. Proszę bardzo. Kto za tego gołębia da 100 zł? 100 zł za gołębia z klatki numer 18.
Nie widzę. Przechodzimy, cofniemy się, Mateusz, do gołębia z klatki numer 7. Team Campino Slash, mistrz Polski kategorii A. Proszę bardzo, jeszcze raz licytujemy. Klatka numer 7. 100 zł po raz pierwszy. Czy ktoś da więcej? 200 zł po raz pierwszy. Czy ktoś da więcej? 300 zł po raz pierwszy. Czy ktoś da więcej? 300 zł po raz pierwszy. 300 zł po raz drugi. I 300 zł po raz trzeci. Proszę bardzo. I przechodzimy do gołębia z klatki numer 19. Młody, późny, wychowany po gołębiach z drużyny mistrza oddziału Tczew. Gołębie wywalczyły mistrza okręgu Gdańsk kategorii A, pierwszego mistrza kategorii D, drugiego mistrza, wicemistrza kategorii roczne, drugi przodownik kategorii B, piąty przodownik kategorii C, drugi przodownik.
Tak jak widać, dzieje się tutaj w Pelplinie.
Bardzo. Voucher na młodego gołębia 2023 100 zł cena wywoławcza.
Można przyjechać 14-15 grudnia 2024.
Młodego gołębia 100 zł za voucher.
Okręgowa wystawa gołębi pocztowych Polskiego Związku Gołębi Pocztowych Okręgu Gdańsk.
100 zł cena wywoławcza.
Można coś sobie jeszcze wylicytować.
Nie widzę.
Tyle ode mnie. Dzięki za uwagę. PigeonPoland.
Zostawiamy rurkę.
Pozdrawiam. Cześć.